Cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymieniam olej w skrzyni biegów w Audi A4 B6. Sprawa jest prosta. Jedyna przeszkoda to taki klucz. Gwiazdka z dziurką w środku, bo inaczej nie odkręcimy korka spustowego i wlewowego. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No jak to wygląda od spodu. Tu mamy skrzynię. Tu mamy korek spustowy. Pasuje. Tu mamy korek wlewowy. O. Żeby wszedł klucz, to trzeba ustawić przegub. Flanszę dokładnie. O, tak wycięciem. Żeby wszedł klucz. No i co? Odkręcamy, spuszczamy i zobaczymy. Dobra, olej spuszczony. Zakręcamy. Teraz to dociągnę. Jak tu olej wygląda? O, taki metaliczny, dziwny. Opiłków. Tu widać na dnie, że złoto. Jak będziemy wlewać? Tak to wymyśliłem. Tutaj wężyk. I tutaj o, na zewnątrz też wężyk. I do butli. Obrócimy ją do góry nogami, zrobimy dziurę od spodu, żeby się odpowietrzało. No i już. Będzie szło.
No i butelka zrobiona. Tu się nalewa. Nic nie przecieka. Idziemy na dół. Tu też się napełnia. Wcześniej nie wspominałem, ale do skrzyni wchodzi 2,25 litra oleju przekładniowego. Jako pół litra da się kupić, ale jest w podobnej cenie co litrowy, więc 3 buteleczki za 120 zł w sumie. Olej wchodzi według etki taki z tym numerem. Gdzieś na forum wyczytałem, że ten jest najbardziej zbliżony do oryginału. O, tak to zrobiłem. Teraz dolałem drugi litr. I jeszcze ćwiarteczkę wlejemy. Ja to będę napełniał do aż przeleje się przez korek wlewowy. Ok, olej wlany, tak jak mówiłem, aż się przeleje. Przelało się, plama na podłodze. Tu zakręcone, tu zakręcone. Można testować. Jak się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się i cześć.